dwudziestego ósmego lipca zmarła Olga Jackowska. Kora pięć lat zmagała się z nowotworem jajnika. Jak poinformował jej mąż, Kamil Sipowicz, ostatnią chemię wokalistka przyjęła miesiąc przed śmiercią. Miała sześćdziesiąt siedem lat. W dwa tysiące czternastym roku po raz pierwszy publicznie wyznała, że zmaga się z nowotworem. Sformalizowała wówczas swój czterdziestoletni związek z Kamilem Sipowiczem. Gwiazdor, który wybił się w emitowanym na stacji Polsat Tańcu z Gwiazdami, postanowił udzielić jeszcze jednego komentarza na temat śmierci swojej bliskiej przyjaciółki. Kora Jackowska była jego pacjentką i to właśnie z nim kontaktowała się w ostatnie tygodnie przed śmiercią. Krzysztof Gojdź od dnia śmierci Kory Jackowskiej regularnie opowiada o ich rozmowach, o jej obawach tuż przed śmiercią, a także o ogólnym życiowym nastawieniu piosenkarki. Jak się okazuje, gwiazdor stacji T V N i Polsat, a przede wszystkim lekarz medycyny estetycznej był bardzo bliską osobą w życiu artystki. To z nim przeprowadzała długie dyskusje nawet wtedy, gdy czuła się słaba i przerażona wizją zbliżającej się śmierci. Jak się jednak okazuje, nie wszystko, co media piszą o relacjach Krzysztofa Goździa z Korą, jest prawdziwe. Lekarz zdecydował się zareagować na pomówienia, które od kilku dni regularnie pojawiają się w sieci. Krzysztof Gojdź, to pomówienia. O co gwiazdor stacji Polsat i T V N oskarża media? Na swoim Instagramie Krzysztof Gojdź zdradził między innymi jak brzmiał ostatni S M S, który Kora Jackowska do niego wysłała. Przyznał, że artystka bała się śmierci. Nigdy jednak nie zdradzał szczegółów z operacji i zabiegów, które przeprowadzał na piosenkarce.
Nigdy nie zdradziłem, kto jest moją pacjentką i jak wygląda jej sytuacja zdrowotna. Obowiązuje mnie tajemnica lekarska oraz lojalność wobec osób, które mi zaufały. Wszystkie pomówienia w mediach dotyczące mojej wypowiedzi na temat ewentualnego leczenia i zabiegów u gwiazd, w tym Kory, są nieprawdziwe, wyznaje Krzysztof Gojdź. Zwraca również uwagę, żeby nie pisać do niego z pytaniami o szczegóły pogrzebu, bo o tych tematach powinna mówić tylko rodzina. Na co zmarła Kora Jackowska? Kora Jackowska od wielu lat cierpiała na raka jajników. W dwa tysiące czternastym roku poinformowała media o swojej chorobie, jednak nie poddawała się. Wielokrotnie wspominała, że chce żyć i walczy o życie. Radioterapia nie przeszkodziła jej w występach i pracy, zwłaszcza że tej drugiej potrzebowała na opłacenie leczenia. Leki przedłużyły jej życie, jednak wykończony organizm nie dał sobie rady. Kora zmarła dwudziestego ósmego lipca, nie zdążyła zrealizować wszystkich swoich planów. Pogrzeb Kory, kiedy i gdzie się odbędzie? Pogrzeb Kory odbędzie się ósmego sierpnia o godzinie jedenaście w domu przedpogrzebowym na cmentarzu wojskowym przy ulicy Powązkowskiej czterdzieści trzy czterdzieści pięć w Warszawie. Z pewnością będą tam obecni fani, jednak przede wszystkim jest to dzień pożegnania dla rodziny i najbliższych przyjaciół artystki.